Hej, tu Sysia, witajcie na kanale RedmylipsArt. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek serii Inspiracja na dziś, czyli tworzę jakiś kreatywny makijaż, inspirując się, no właśnie, czymś. A dzisiaj będzie to mój własny rysunek. Jakiś czas temu zmalowałam sobie taką twarzyczkę i jest to dziewczyna z takim właśnie bardzo kolorowym makijażem, która ma na sobie również takie gwiazdki i w ogóle ten rysunek też był inspirowany jakimś makijażem. Gdzieś tam, wiecie, po prostu przemknął mi, nie wiem, na Pinterestie czy gdzieś, nigdzie nie zapisywałam sobie tej inspiracji, ale właśnie podczas rysowania gdzieś tam mi się przypomniało i stworzyłam coś podobnego, więc myślałam, że stworzę dzisiaj właśnie taki makijaż, taki nieco kolorowy. Tutaj widzimy, że to oko jest takie trochę wyciągnięte tutaj na kolorowo, przechodzi mi tutaj aż na skronie to wszystko. Mamy trochę żółtego różu, trochę różu no i zrobimy sobie te gwiazdeczki. Jeszcze nie wiem, co z tego wyjdzie, ale zobaczymy. Także dzisiaj, słuchajcie, moja własna praca na mojej własnej twarzy. Zapraszam do oglądania. <laughs> Na twarzy mam już podkład, korektor i puder. Zależało mi na tym, żeby przypudrować dobrze całą twarz, bo będziemy cieniować cieniami praktycznie całą skórę, więc dobrze, kiedy ta skóra jest dobrze przypudrowana, przygotowana, wtedy po prostu łatwiej się blenduje. Chciałabym zacząć sobie od brwi. Tutaj na tym rysunku te brwi to są takie, wiecie, takie no takie bardzo spajki, troszkę wyczesane, dosyć wąskie, cienkie, więc też nie będę ich jakoś tak bardzo mocno, grubo obrysowywać, no ale właśnie myślałam, żeby je tak fajnie wyczesać żelem do góry. Więc biorę sobie Claresę True Glue i zaczynam w przeciwnym kierunku. Mam wrażenie, że dawno nie było odcinka Inspiracja na dziś takiego, wiecie, typowo kreatywnego, po prostu o makijażu, bo wiecie, te wszystkie odcinki teraz na YouTubie to są albo jakieś recenzje, albo jakieś testy, albo jacyś ulubieńcy, albo coś takiego. I po prostu no nie ma filmików o makijażu, po prostu maluje się, co nie? Przy okazji może w końcu się trochę mocniej otworzyć przed wami i pokazać, że moje życie nie kręci się <laughs> tylko wokół makijażu, ale właśnie no jestem rysowniczką, jakby amatorką, ale zawsze uwielbiałam rysować. Robię to od dziecka dosłownie, odkąd trzymam kredkę w ręku. Zresztą wiecie, no większość dzieci jak jest małym to rysuje, bo gdzieś tam w przedszkolu trzeba i tak dalej, ale dla mnie zawsze to był fajnie spędzony czas, zawsze to lubiłam. I mam też jakąś taką słabość do rysowania twarzy właśnie, szczególnie takich lekko komiksowych, ale nie tylko, bo rysuję też, nie wiem, zwierzęta i jakieś inne abstrakcyjne rzeczy, ale jakoś tak do twarzy mnie ciągnie trochę bardziej. Jakbym sobie tak troszkę je poukładała, jak one by mi tak zastygły, to by było spoko, bo było widać, że one mają właśnie te brwi być bardziej, no jakie? Takie bardziej właśnie nieujarzmione. Już trochę glutków mi tutaj zostaje. Brwi są teraz obklejone z każdej strony żelem, więc próbuję je po prostu fajnie tak poukładać, posklejać. Przyklejam sobie brwi do skóry, jak już czuję, że ten żel mi tak fajnie zastygł i próbuję czystą szczoteczką wyczesać trochę glutków. I teraz wypełnię sobie trochę brwi pisakiem, bo na przykład tu jak wyczesałam, to mam taką dziurę, więc chciałabym parę włosków sobie domalować. Moczę sobie skośny pędzelek w płynie micelarnym. Lekko doczyszczam sobie przestrzeń wokół brwi, właśnie żeby trochę pozbyć się nadmiaru żelu ewentualnego. No i gdzieś tam może jak coś pomalowałam nie tak jak trzeba, to żeby też to naprawić. Kolejny etap to delikatne wykonturowanie sobie skóry. Ja będę używała sobie bronzera z Mexmo. Tutaj tylko tak, wiecie, troszkę dosłownie symbolicznie, bo jednak będziemy tutaj mieć dużo kolorów, dużo różu, więc ten bronzer tutaj nie będzie na pewno dominujący. Zresztą cały rysunek jest namalowany różową kredką, więc jednak no, musi tutaj wybrzmiewać kolor, a niekoniecznie kontur. No, ale tak wiecie, żeby po prostu buzia nie wyglądała płasko, jakby była kartką papieru. <laughs> Tutaj wyciągnęłam sobie do pomocy takie samoprzylepne gwiazdki. Ja nie będę ich raczej przyklejała, ale one będą jakby pomogą mi w stworzeniu odpowiedniego kształtu. Tutaj widzę, że największa gwiazdka jest między oczami, więc tutaj sobie właśnie bym stworzyła, zobaczcie, tak ułożyła tą gwiazdkę. O, tak idealnie jest między brwiami i nosem. I tutaj bym stworzyła gwiazdkę i próbowała ją dookoła tak delikatnie obrysować cieniem. Mam tutaj też takie mniejsze gwiazdki w mniejszych kształtach, w mniejszych kształtach, w mniejszych rozmiarach, <laughs> więc wykorzystam sobie po prostu różne kształty, tak żeby pasowały do koncepcji. I ta największa jest w różu. Ja pomyślałam, żeby właśnie utrzymać taki bardziej stonowany vibe, to wykorzystam sobie paletkę od Mexmo Rosy Sparks. I ona jest w ogóle jest przepiękna jest ta paletka. I właśnie ma taką piękną szałwię. Mamy tutaj taki brzoskwiniowo-różowy, taki zgaszony róż i pomyślałam, że właśnie mniej więcej w tych klimatach, plus tam posiłkowanie się może jakimiś innymi kolorami, bo te gwiazdki są takie mega kolorowe, więc może nam tutaj zabraknąć, wiecie, odpowiednich odcieni, ale właśnie chciałabym sobie wykorzystać tą paletkę, w ogóle jeszcze jej nie używałam, więc zacznę sobie od odcienia Clay Rose, czyli taki właśnie przybrudzony mocno róż. Biorę sobie tą gwiazdkę i układam ją tak, jakbym chciała. Ona nie musi być tutaj symetrycznie, nawet bym nie chciała, żeby była aż za bardzo symetrycznie, bo tutaj na rysunku nie jest. No i sięgam po ten cień Clay Rose i delikatnie obrysowuję kontury. Minus jest taki, że te gwiazdki trochę mi sypią brokatem, ale to myślę, że to nie jest taki brokat, który się jakoś mocno przyklei, wiecie, do skóry. Mam nadzieję. <laughs> I zobaczcie, jak sobie odłożę tą gwiazdkę, no to już widzimy ten wzorek, więc jak będę sobie chciała ją odłożyć, to w każdej chwili mogę to zrobić i po prostu potem przyłożyć z powrotem, żeby coś tam poprawić. Na początek najlepiej tak wklepywać blisko tej gwiazdki, a potem będziemy sobie, wiecie, kombinować dalej. Teraz wygląda, jakbym <laughs> się opaliła tak tutaj. W ogóle to jest bardzo fajny kolor do imitacji takiej spieczonej opalenizny. Good. Jak już mam tą gwiazdkę, to mogę sobie sięgnąć po jakiś drobniejszy pędzelek, skośny czy jakikolwiek inny, bardziej precyzyjny i na przykład sobie trochę jeszcze wyostrzyć kontury tych gwiazdek. Teraz sięgam po odcień Velvet Ruby i skośny pędzelek i tym skośnym pędzelkiem jeszcze dokładniej tutaj poprawiam kontur i tak będziemy się generalnie bawić przy każdej gwiazdce, że będziemy tutaj każdą taką gwiazdkę cieniować. Nie wiem, czy my, czy ja. <laughs> Jak się przyłączacie do mnie, to oczywiście my. Bo widzę, że na rysunku one są takie wyraziste, że mają takie ładne jakby blendowanie dookoła, ale jednak jest taki kontur czysty, wyrazisty, więc muszę wzmocnić te gwiazdki i potem sobie sięgam po mniejszy pędzelek i blenduję na zewnątrz, właśnie sięgając po ten poprzedni cień, czyli Clay Rose. Wszystko zasłaniam, bo takie to niewdzięczne miejsce po prostu na środku czoła. I jeszcze sobie wyciągnęłam podkład w pudrze, więc będzie można też poczyścić sobie te krawędzie od wewnątrz. No i staramy się to ładnie rozblendować, starając się po prostu nie zepsuć tego kształtu od środka. Jak ta gwiazdka będzie taka troszkę nierówna, mi to nie przeszkadza. Mi się bardziej podobają takie gwiazdki, na przykład w makijażu artystycznym, jak one są takie, że wyglądają, jakby były narysowane od ręki, więc mogą być trochę krzywe. Mi się to bardziej podoba <laughs> niż takie idealne. I teraz sięgam po cień Rosebud Blush, czyli taki brzoskwiniowo-różowy i jeszcze raz wszystko tutaj dookoła rozcieram. Póki co powiem Wam, że te gwiazdki nie są jeszcze idealne, nie jest idealne ich jakby cieniowanie, rozcieranie i tak dalej, ale ja polecam Wam w takich makijażach zostawić sobie to na później, bo czasami, wiecie, zmienia się koncepcja, coś dochodzi, coś odchodzi, więc trzeba raczej tak pracować od ogółu do szczegółu, niż, wiecie, dziubać jedną rzecz tak super szczegółowo, a potem każdą kolejną. Po prostu praca wtedy jest bardziej efektowna, efektywna. Widzę, że taki sam kolorek gwiazdki jest tutaj, więc przykleję ją gdzieś tu. No, ta dziewczyna ma tak brwi wysoko, tak o. Ja nie mam tyle <laughs> miejsca, ale jakoś tak może tutaj. To jest chyba najmniejsza, jaką mam akurat, gwiazdka.
Więc tak ją sobie tutaj, wiecie, obrysowuję i używam tych samych kolorów, co przy tej gwiazdce. Jeśli nie macie dużo wprawy, to możecie też przykleić sobie takie gwiazdki, czy nawet po prostu wyciąć sobie, wiecie, tam z jakiejś kartki i przykleić na przykład na klej do rzęs, tylko potem będzie trzeba po prostu od środka ją sobie wyczyścić, nałożyć albo podkład, albo jakiś podkład w pudrze czy coś, bo po prostu może ten klej nam popsuć podkład, wiecie, o co chodzi. Ja póki co przytrzymam sobie tą gwiazdkę jak najdłużej, bo ta mała jest na tyle mała, że tu mi będzie ciężko robić takie super precyzyjne rzeczy. Więc sięgam sobie teraz po ten najciemniejszy kolor, czyli Velvet Ruby. I dużym pędzelkiem Rosebud Blush, czyli ten najjaśniejszy taki brzoskwiniowy. Zobaczymy, czy będzie dużo poprawiania. Pewnie troszkę tak. Ale czy jakoś O, jakie brzydkie to krzywe. <laughs> Więc troszkę będzie poprawiania. Sprawdzam swoją teorię, czy użycie podkładu w pudrze pomoże w razie czego te gwiazdki jeszcze od środka doczyścić i faktycznie powiem Wam, że petarda, bo tutaj bardzo ładnie mi się udało na przykład wyciągnąć ten ogonek na dole, bo on był taki troszkę nie za bardzo, więc w razie czego już wiem, że będę mogła je jeszcze sobie tak fajnie doprecyzować. I przechodzimy do kolejnej gwiazdki. Ja myślę, że zajmę się tymi na czole, bo tutaj będzie trochę więcej roboty, cieniowanie i tak dalej. Więc idziemy do tej fioletowej gwiazdki. Tutaj w tej paletce nie mam nic, co mogłoby mi przypominać chociaż fiolet albo jakoś tak fajnie kontrastować z tym kolorem, więc sięgnę po inną paletkę. I jak już jesteśmy w temacie Mexmo, to pomyślałam, aby wykorzystać pastel Miami i tutaj odcień Sassy, bo też jest taki trochę zgaszony. Myślę, że sobie troszeczkę inaczej te gwiazdki rozmieszczę, bo one były tak tutaj bardzo ciasno. Ja może zrobię je tak troszeczkę luźniej i wykorzystam właśnie sobie odcień Sassy, więc sięgam po niego. I jak już wykorzystujemy tak paletki Mexmo, to powiem Wam, że nawiązałam z Mexmo taką współpracę afiliacyjną. Mam dla Was kod rabatowy na hasło RED5, macie 5% rabatu na wszystkie produkty Mexmo. Możecie sobie wykorzystać w dowolnym momencie ten kod, on jest nielimitowany czasowo, więc jeżeli zastanawialiście się nad jakąś paletką Mexmo czy jakimś innym produktem, to możecie sobie wykorzystywać ten kod. Jest to kod afiliacyjny, co oznacza, że ja otrzymuję drobny procent prowizji od sprzedaży z tym kodem. Więc wiecie, sytuacja win-win. Wy kupujecie kosmetyk z rabatem, a ja dostaję jeszcze od tego drobną prowizję. Na dole macie wypisany ten kod, również postaram się Wam podlinkować te wszystkie kosmetyki, których dzisiaj używam. I co, ten kolorek wydaje mi się, że będzie spoko pasował. Zaraz go sobie oczywiście powzmacniamy trochę. Ale żeby były na podobnym poziomie mocy te gwiazdki, to muszę jeszcze sobie dołożyć z Pastel Drip.
Odcień Just Purple. On jest trochę mocniejszy, trochę ciemniejszy, więc jestem w stanie zbudować sobie tutaj intensywność podobną do tych gwiazdek. I do tej zielonej gwiazdki na pewno użyjemy sobie tego szałwiowego odcienia. I może gdzieś tutaj ją umieszczę. I sięgam po odcień Sage Dream. I wzmacniam krawędzie odcieniem Golden Leaf, czyli taką zgniłą zielenią. I łączę oba te kolory. Przechodzę w takim razie do makijażu oka, bo tutaj już mam te, które mogły mi jakoś tam kolidować z tym makijażem oczu. Jakbym zrobiła najpierw oko, no to potem tutaj, wiecie, niektóre nóżki tych gwiazdek mogłyby być po prostu nie za dobrze widoczne. I zaczynam odcieniem Rosebud Blush i zaznaczam sobie tutaj załamanie powieki, ale od wewnętrznego kącika. Troszkę tutaj schodzę też na nosek i delikatnie zaczynam też cieniować zewnętrzny kącik, jako taka, wiecie, baza pod pozostałe kolory. W ogóle śliczna jest ta brzoskwinka. Spokojnie jako róż na policzki będzie się nadawać. Tutaj oczywiście trochę ostrożniej przy tej gwiazdce, ale możemy spokojnie najechać na to cieniowanie jakby dookoła tej gwiazdki. I wzmacniam teraz cieniowanie tym zgaszonym różem, czyli Clay Rose. Tutaj przede wszystkim zewnętrzny kącik. Schodzę też na dolną powiekę, żeby tutaj zaraz stworzyć sobie też taką przestrzeń, gdzie połączy mi się makijaż oka z makijażem policzków. Trochę tutaj też przy nosie pogłębiam cieniowanie, tak żeby tutaj się wszystko ładnie połączyło z gwiazdką. No i cieniujemy dalej, czyli Velvet Ruby. I dokładam sobie tutaj w zewnętrznym kąciku. Pogłębiam sobie, w międzyczasie sobie troszeczkę doczyściłam te gwiazdki, bo musiałam poczekać, aż bateria się chwilę podładuje, więc już mam takie troszkę bardziej doczyszczone. No i teraz wracamy do oka. Cieniujemy sobie stopniowo, bardzo ładny kolor, w ogóle piękne połączenie tej brzoskwini, takiego zgaszonego różu i burgundu. Uważam, że wygląda fantastycznie. Mogę też tutaj delikatnie sobie wzmocnić tą gwiazdkę przy okazji i tak mocniej zjechać na nosek. I dolna powieka, ona też będzie taka trochę mocniejsza tutaj w zewnętrznej części, żeby właśnie ładnie mi się połączyła z policzkiem, więc dokładam sobie również tego koloru. Bardzo udana jest kompozycja tej palety. Taka właśnie, wiecie, troszkę no właśnie takie zgaszone użytkowe jakby kolory, bo tutaj są, wiecie, brązy, brzoskwinka, taki zgaszony róż, coś takiego jasnego, odrobinka zieleni takiej brudnej. To są bardzo użytkowe kolory, ale jednak kolory, no nie? Więc fajnie. W ogóle my tak gadamy, że polskie marki nie wypuszczają kolorowych palet, jakby excuse me, jakby excuse me, excuse me, excuse me. <laughs> Owszem, Mexmo ma w swojej ofercie jakieś takie bardziej neutralne. Myślę, że każda marka, która produkuje palety, musi mieć taką paletę, ale mamy tu naprawdę dużo premier kolorowych, a nie tylko takich brązowo-brązowych, na które już po prostu nie mogę patrzeć, więc trzeba docenić, <laughs> trzeba docenić, że Mexmo dba również o zwolenników kolorów. I biorę sobie jeszcze troszkę palety Pastel Drip i tego odcienia Just Purple. I jeszcze raz pogłębiam sobie zewnętrzny kącik. I blenduję jeszcze raz całość brzoskwinką tutaj dookoła, żeby wszystko było pięknie, mięciutko połączone ze sobą. Ja biorę też trochę tego jasnego odcienia Snow Pearl, który jest takim jaśniutkim beżem. On w ogóle jest taki delikatnie perłowy. Bardzo fajnie. Zobaczcie, że minimalnie odbija światło, ale w taki subtelny sposób. Bardzo mi się ten odcień podoba. Coś innego niż znowuż, wiecie, <laughs> kolejny beż w palecie. I tą brzoskwinkę teraz rozsiewam dalej, czyli tutaj przenoszę tak, jakbym chciała zrobić z niego delikatny róż. Więc tutaj na skronie przenoszę, trochę nawet wyżej na czoło, tylko muszę uważać na moją gwiazdkę. Więc gdzieś aż tutaj, tak jakbym robiła blush draping i trochę na policzek w formie różu. Tą brzoskwinkę nakładam też na czubek noseczka. Niech będzie taki zaróżowiony troszeczkę. I tutaj możemy delikatnie po bokach, jakby wiecie, ta gwiazdka mi tutaj schodziła. No i bierzemy się za kolejne gwiazdki. Tutaj powinny być jeszcze dwie gwiazdki. Myślę, że weźmiemy sobie to taką średnią i małą. I tutaj jest niebieski. I tak w sumie sama nie wiem, czy chcę tutaj jeszcze wprowadzać niebieski, czy może właśnie zostałabym na przykład przy zieleni. Chociaż może... No dobra, może zrobię, żeby też tak za mocno aż nie odchodzić od koncepcji. Użyję sobie tych niebieskości z Pastel Miami. Zacznę od jaśniejszego, czyli Cloud. I trochę mocniejszego, czyli Storm.
Mając tą paletę w ręku, od razu zrobiłam tą żółtą gwiazdkę, najmniejszą, może najmniej widoczną, ale wiecie, no już nie chciałam odchodzić od koncepcji. Pocieniuję sobie jeszcze tak trochę mocniej dookoła. No i tutaj widzę, że ten policzek jest taki dosyć mocno kolorowy, więc tutaj sobie po prostu troszkę powzmacniam te kolory, poblenduję. Z tej strony użyję sobie w ogóle takiego pędzelka do nałożenia żółci na policzek. Jest to oczywiście cień z Pastel Miami. Dokładam trochę brzoskwiniowego z tej różanej paletki. Wzmacniam tym zgaszonym różem. I tu już tak, wiecie, od oka przeciągam do dołu. Tu będę potrzebowała mniejszego pędzelka, żeby nie popsuć sobie niebieskiej gwiazdki. I dokładam jeszcze burgundowego. Nie można zapominać o ważnym elemencie tego rysunku, czyli takie widoczne pod oczami zagłębienia. To jest w sumie element charakterystyczny moich twarzy, które rysuję, że zawsze one muszą być takie troszkę zblazowane. <laughs> Ale wydaje mi się, że od razu jakoś tak no troszkę takiego innego charakteru nabiera ten makijaż. Tutaj w zasadzie główny zamysł makijażu już został zachowany. Teraz bawimy się w zasadzie w takie detale, jakieś takie pierdoły, bo na przykład widzę, że ona ma fioletowe rzęsy, a że jest pomalowana jakby różową kredką, to jakby okolica tutaj linii wodnej wydaje się też taka trochę różowa, więc może coś sobie też różowego dołożymy na tą linię wodną. Myślę, że by nawiązać trochę do odcięć tych gwiazdek, zrobię sobie lekkie odcięcie tutaj z jednej i z drugiej strony, żeby makijaż oka właśnie nawiązywał bardziej właśnie do tego stylu. I zagruntuję tą okolicę tym jasnym, perłowym beżem. Ja robię podobne odcięcie na dolnej powiece. Najpierw trochę korektora i perłowy cień. Pogłębiam sobie to załamanie tutaj. I myślę, że fajnie by było nałożyć coś na powiekę ruchomą błyszczącego. Albo ten, albo ten. Może ten na samej górze. Blushing Frost? Blushing Frost. Na środek powieki. Trzepuję jakiś osyp delikatny. I myślę, że na tym etapie mamy ten główny zamysł. Wykończę poza kamerą ten makijaż i zaraz do Was wracam. I tak się prezentuje Skończony makijaż. No powiedzcie, no powiedzcie, że jesteśmy podobne. <laughs> Myślę, że fajnie wyszły te kolory, bo jakby odpowiadają temu, co tutaj widzimy na rysunku, ale no właśnie mają taki troszeczkę bardziej zgaszony klimat i nie są takie oczywiste, jakby to były takie typowo tęczowe kolory. To jeszcze delikatnie przecieniowałam sobie okolice ust, właśnie żeby odpowiadało rysunkowi. Dodałam troszeczkę mocniejsze tutaj zaznaczenie policzków i rzęsy pomalowałam sobie na taki bakłażanowy odcień, po prostu połączyłam czarną maskarę z fioletowym eyelinerem i stworzył mi się taki, wiecie, ciemny, ciemny fiolet. I w zasadzie to tyle. Nie dokładałam rozświetlacza, bo tutaj by wyszło trochę nierówno. Ogólnie makijaż wydaje mi się, że spoko na jakieś, wiecie, na jakąś imprezę tematyczną. Taki trochę klauni, przez te, wiecie, tutaj cieniowanie, konturowanie ust i tak dalej, ale jednak bardziej, no w sumie nie wiem jaki. Ale taki trochę klauni, a trochę nie klauni, ale mi się podoba. <laughs> W ogóle bardzo fajnie się pracowało tą paletką, ona naprawdę pięknie się rozciera. Tutaj może miałam troszeczkę problem, może widać taką plamkę, nie mogę tego rozetrzeć. Tutaj musiałam albo źle, wiecie, przypudrować tą okolicę, albo za mocno pracować, że coś mi się tam spod spodu ściągnęło. Może jeszcze do zdjęć troszeczkę popróbuję poblendować, ale tutaj już mi ciężko, ale z tej strony wyszło w zasadzie wszystko perfekcyjnie. Więc jak widzimy, i oko, i twarz da się cieniować cieniami. Było mi bardzo miło móc się z Wami pobawić makijażem. Cieszę się, że mamy tutaj taką przestrzeń, gdzie lubimy nie tylko testy nowości kosmetycznych i jakieś takie użytkowe makijaże, ale też pałamy jakąś taką miłością do takich trochę bardziej nietypowych rzeczy, które może nie są praktyczne, może niczego się dzisiaj nie nauczyliście, może nic nie będziecie w stanie zastosować w Waszym codziennym makijażu, ale nie zawsze o to chodzi w makijażu i w filmach na YouTubie, żeby to było wszystko takie bardzo praktyczne. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mam nadzieję, że część z Was gdzieś tam miała przyjemność z oglądania tego odcinka. Jeżeli tak, to zostawcie mi kciuka do góry. Zachęcam również do podbijania odcinka. No i co? Jeżeli tęsknicie i chcecie zobaczyć zdjęcia tego makijażu, to zachęcam do zaglądania na moje sociale i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa!